Hej, witajcie na Ama Zone Box. Dzisiaj zobaczymy plasterki dla dzieci z firmy Salvequick. To jest 20 plasterków w wersji Psi Patrol, czyli z popularnej bajki. Wiadomo, dla dzieci plasterki w sytuacji, kiedy mamy jakieś uszkodzenie, coś się nam przetnie albo przytrze, no to miło jest, kiedy są kolorowe i można wtedy jakoś ten ból rozprowadzić i przynajmniej w tej sytuacji, kiedy nie jest fajnie, dziecko nam płacze, trzeba coś zabezpieczyć, rankę, to użyć takich plasterków. Tu mamy akurat właśnie takie z bajki Psi Patrol. Zajrzyjmy, jak to wygląda. Kolorowe pudełeczko, no to już fajnie, można powiedzieć, że ach, kochanie, przykleję Ci tu taki mały plasterek kolorowy i są też różne, oczywiście dopasowane do różnych bajek i dla dziewczyn, dla chłopaków, więc to jest fajne, że możemy to dopasować. Zaglądamy, co tutaj jest. No jest tu solidna paczka tych plasterków. No zobaczcie, nawet są tutaj rzeczywiście w wersjach różowe, dziewczęce, niebieskie, kolorowe. To są też różne szerokości. Tu są na przykład takie dość szerokie, ze wszystkimi twarzami ulubionych postaci z bajki. Mniejsze, tu gdzieś na przykład na małe palce. Także sporo jest, jak to się mówi, do wyboru, do koloru. Zobaczmy, jak one się kleją. Oderwiemy sztukę. Oderwiemy sztukę. To są jeszcze plastry oddychające, elastyczne, wytrzymałe i oddychające. Odporne są na wodę i brud, więc gdzieś na przykład czy na basenach można tego używać, gdyby przytarła się gdzieś rączka czy nóżka, czy na przykład jakbyśmy byli w górach, trzeba byłoby gdzieś z tyłu zabezpieczyć stopę, jakby było przetarcie, czy palce od schodzenia w dół, to takie plasterki można dziecku przykleić. No i dobra, rozbroimy. Mamy tutaj wyraźne miejsce, gdzie można otworzyć ten plaster. Może otworzymy go. Może nie będzie to super higienicznie, ale pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Proszę, zobaczcie. Faktura przyjemna, rozciągliwa. Zabezpieczenie, wiadomo. No, przyklejmy. Przykleimy, załóżmy gdzieś tutaj, gdyby coś się stało. O tak.
No i dobra. Mamy zabezpieczony. On jest taki jakby troszkę śliski. Nie plastikowy, ale jest taki, czuć, że to będzie wodoodporne wtedy. Wodoodporne tutaj to będzie. Pracuje razem z ciałem. Zobaczcie, tutaj poruszam dłonią, więc to w różnych kierunkach. W różnych kierunkach pracuje razem z organizmem. No teraz oderwiemy, zobaczymy. O, trochę włosy bolą. Hop. No tak się to przedstawia. Zobaczymy jeszcze mniejszy. Sprawdzimy z tych małych. Na przykład gdyby... O, ten, zobaczymy. Załóżmy palec trzeba byłoby zawinąć. Gdzieś trafiło nam się jakaś ranka podczas zabawy. To jest nieduży plasterek. Może nie minimalny, ale najmniejszy z tych, które tutaj są. No i zobaczmy na przykład tutaj. Na palec wskazujący zawiniemy. Proszę bardzo. Zawinięte. Zaklejone jest, nawet dość mocno ścisnąłem. Dobrze to trzyma. Jak się razem skleją, to jest solidne po prostu to połączenie, więc to tak nie spadnie łatwo. No i można trochę umilić tą nieprzyjemną sytuację, kiedy mamy jakieś uszkodzenie dziecku, używając takiego plasterka, te akurat w wersji Psi Patrol, w różnych konfiguracjach, mniejsze, szersze, większe, w różnej kolorystyce macie do wyboru. No ja bym polecił, dobrze się naprawdę to trzyma. Plasterki bardzo w porządku, 20 plasterków za cenę gdzieś około 10 zł czy poniżej. To naprawdę fajna oferta, także śmiało można to polecić. Pozdróweczki.